W 85 roku też jeszcze w Warszawie prowadził Teatr Narodowy dalej jako dzierżawca Ryks, ulubieniec króla. W 86 roku Bogusławski po raz pierwszy wystawił nieamatorsko w Polsce Wesele Figara. Tego, jak on się nazywa, Beaumarchais'ego. W 1788 roku na Sejmie postulowano zniesienie monopolu teatralnego Ryksa. Bogusławski miał nadzieję w związku z tym, ale też się trochę bał, bo na Litwie odzwyczaił się już od konkurencji, a w Warszawie czekał na niego no, konkurencja mocna czekała w postaci bardzo dobrego zespołu Domenica Guardasoniego. Konkurencja niemal nie do pobicia. No, z drugiej strony sezon 1789 w Wilnie był nieudany i to Guardasoni wystawił pierwszy Don Giovanniego Mozarta w Pradze przed Wiedniem i takich sukcesów tutaj nie miał Bogusławski, nie mógł się aż takimi pochwalić. W 90, na szczęście dla Bogusławskiego, w 90 roku ten cały Włoch wyjechał i Bogusławski zawarł umowę z Ryksem na rok 99-1, ale król specjalnie zachwycony tym nie był. W sztuce La Nassa Bogusławski używał bardzo oświeceniowo egzotyki, by pokazać polskie przesądy, a nikt nie mógł się przyczepić wtedy, bo zawsze mówiono, ależ to przecież egzotyka, czyli tak jak robił Wolter w Kandydzie, tak jak robił Montesquieu w listach perskich i tak dalej. Przysposabiał też na polskie warunki trzech bliźniaków Goldoniego jeszcze w 90 roku. Razem z Niemcewiczem Bogusławski starał się tworzyć nowy wzór patrioty polskiego. Cieszył się, gdy Ignacy Potocki po wielogodzinnej rozmowie z królem wreszcie przekonał go do drogi reform i sojuszu z Prusami. Bogusławski był zwolennikiem tego sojuszu i oddalenia się od Rosjan i był zwolennikiem Ignacego Potockiego. Po gali w Teatrze Narodowym z tej okazji, z okazji tego sojuszu z Prusami, nawet zwolennicy Szczęsnego Potockiego wołali Wiwat Król. Wystawiono powrót posła Niemcewicza. Publiczność sprzyjająca patriotom Potockiego Kołłątaja domagała się dalszych przedstawień bardzo szybko. 20 stycznia Bogusławski dał zadość ich prośbom. Wuj Bogusławskiego, niejaki Linowski ze Zdanowic, należał do Towarzystwa Patriotycznego i zabezpieczał politycznie Bogusławskiego od tej strony, można powiedzieć. Tutaj, dobra, tutaj. Bogusławski nieco się wahał, czy czuć się nowym szlachcicem, no w końcu był szlachcicem, czy tym nowym patriotą, uważają niektórzy autorzy, że nie wiedział do końca, po jakiej stronie jakby się ustawić. Tak sam dla siebie, że tak powiem. Wiosną 1792 roku miano nadzieję, że konflikt z Rosją da się załagodzić, że Europa, widząc, że Polacy wydorośleli w pewnym sensie, się za nimi wstawi. W 92 roku też wystawiono balet o Wandzie dla pokrzepienia serc, czy tak antyniemiecko. Polowanie Henryka IV też musiał przenieść do Anglii, bo Stanisław August uważał się prawie za wcielenie Henri IV, więc <laughs> Bogusławski wolał nie drażnić króla. Zarządów Targowicy wolał wystawiać komedię Zabłockiego, lecz z niewinnej sztuki, w której występuje Szczęsny, publika przeczulona zwolenników Szczęsnego wywąchała tutaj paszkwil na tego właśnie Szczęsnego Potockiego. Na szczęście sam Potocki bał się, że sztuka faktycznie zlepi się z nim i nie kazał, znaczy blokował szczucie na Bogusławskiego. To zaczęło trochę zniechęcać Bogusławskiego, mimo że cenzura była niefachowa i nieudolna. Nie pojechał na Sejm do Grodna, gdzie zaskoczonym targowiczanom objawiono sojusz polsko-rosyjski i plany drugiego rozbioru. Nic dziwnego, że nie miał na to nerwów. Zainteresował się wówczas czystą literaturą, można powiedzieć, ruchem Sturm und Drang, dziejami hrabiego Teringa i Müllera. Wystawił też znakomitą sztukę Richarda Sheridana, Szkoła obmowy. Gdy nadszedł Kościuszko, pojawił się cud mniemany, ale on nie był związany z tym, co po Racławicami było, tylko pojawił się dużo przed nimi. W sztuce Cud mniemany Bogusławski po raz pierwszy wraca do języka monumentalnego baroku, do którego wówczas wraca.